Jak sobie zasłonisz uszy, nie? To my i tak to słyszymy. W sensie kamera i tak to łapie, nie? Nawet jeśli ty se zatkasz.
No.
To jest
To jest...
taka ciekawostka. Odcinek z dedykacją dla naszej Alinki z północy.
W jednym z poprzednich odcinków poruszaliśmy kwestię tych samych typów, które czasem mogą konkurować o te same zasoby, czy też chcieć tych samych rzeczy, chcieć też dawać te same rzeczy innym ludziom. I w komentarzach były podzielone zdania, to znaczy niektórzy uważali, że coś w tym jest, że faktycznie. Ja chyba pamiętam, że jedno ENFP się odezwało i powiedziało, że jest w tym racja, że rozumie, o co chodzi, bo z praktyki spotkało kiedyś inne ENFP i no właśnie.
Szczególnie ENFP. ENFP musi być ponadprzeciętne. To jak jest cała sala ludzi ponadprzeciętnych, no to hello.
<laughs> Tak, gdzieś tam zwracać na siebie uwagę. No i to właśnie był ten zasób, który te drugie NFP odbierało.
Mhm.
Ale były też głosy inne. Były głosy, że to nie do końca jest prawda, że wcale to niekoniecznie musi być problem. I faktycznie czasem to, znaczy to nie zawsze musi być problem, bo jeżeli mamy grupę ludzi, którzy jakieś zbiorowisko, to każdy jakby gra swoją grę i każdy przyjmuje trochę inną rolę i ludzie często przyjmują rolę nawet niekoniecznie kompatybilną ze swoim typem, ale tak, żeby się po prostu dopasować.
Tak, jak w towarzystwie. Szczególnie niektóre typy automatycznie się przestawiają na to, co potrzebuje grupa.
Tak. Mhm.
Wiele typów jest nastawionych na... Nie no, każdy typ jest nastawiony też jednak na życie w towarzystwie. Każdy wiadomo w inny sposób, ale na przykład może to być niespodzianka, że taki INTP, typ bardzo wycofany, jednak są bardzo konkretne stereotypy na jego temat, ale w towarzystwie, szczególnie jeśli się zna, albo jeśli w ogóle nikogo nie zna, to jest też podobna sytuacja, że i zobaczy, że nie klei się rozmowa czy atmosfera, to ten typ będzie błaznował tylko po to, żeby ktoś inny nie musiał, czy żeby cokolwiek rozkręcić, już nawet i na własną szkodę, po prostu żeby coś się kręciło. Więc typy naprawdę dostosowują się do towarzystwa, tam gdzie widzą potrzebę. I tak jak mówisz, Nikodem, że jeśli powiedzmy w tym samym towarzystwie będzie trzech INTP, to jeden będzie błaznował, drugi będzie siedział cicho, a trzeci nie wiadomo, no po prostu będzie dowodził.
Mhm. Będzie dowodził.
No, tak, dokładnie, też może jak najbardziej, no.
I ta sama zasada tyczy się też rozmów 1 na 1. To znaczy jest, załóżmy, są dwie osoby tego samego typu, rozmawiają ze sobą, no to albo jedna będzie grała gdzieś tam, na przykład, nie wiem, dwóch introwertyków, no to jedna będzie bardziej tym ekstrawertykiem, a druga gdzieś tam zostanie w tym domyślnym stanie i będzie bardziej odpowiadać. A tak.
Odpowiadać, tak, responsywny. O.
Tak, a albo na przykład będą się wymieniać tym, to też się zdarza.
Albo będą ci w ciszy siedzieć, no nie wiadomo, też tak bywa, no.
<laughs> Też. No, ale też jest kwestia, na ile tego typu przełączanie się ciągłe może być długoterminowo. Dla kogoś może to być męczące, to jest pierwsza kwestia.
Mhm.
A druga kwestia jest taka, że może to być mało rozwijające. To wiesz, jakbyś słyszała cały czas swoje myśli, to jest to przyjemne, fajne i miłe, ale nie wiem, czy pożyteczne.
No.
Może...
Szczególnie jeśli to jest w wydaniu chaotycznym, że ktoś na przykład nie zna tych kodów tak zwanych typologii i nie wie, co się dzieje i po prostu robi to automatycznie. No siłą rzeczy jest to jakaś reakcja obronna, że człowiek się przestawia, że się dostosowuje, że albo siedzi cicho i czeka, aż ktoś do niego podejdzie.
Mhm.
Jeśli chociażby te INTP jest świadome tego, jak został zbudowany w głowie i wie, co się dzieje w tej chwili, kiedy wychodzi z siebie i powiedzmy błaznuje, czy tam dowodzi, czy jest tym wodzirejem, to są wszystkie role, które INTP jak najbardziej może spełniać, to może to zrobić w taki zorganizowany sposób, że ani on sam nie oberwie powiedzmy emocjonalnie, ani społecznie, ani też inni nie oberwą.
Mhm.
A czasami jeśli to jest taki spontaniczny wybuch, tylko dlatego, że sytuacja tego wymaga, no to może być ciężko, szczególnie dla INTP, tak zwany kat społeczny, potem będzie się katował przez 3 dni, 3 tygodnie nawet i obudzi się 3 lata później w środku nocy, zastanawiając się, co ja wtedy powiedziałem, ale ja byłem głupi.
Mhm. Więc też jest jeden efekt uboczny tych samych typów, utwierdzanie się w pewnych przekonaniach, że cały świat jest dookoła zły, a my to jesteśmy ci, którzy widzą ten świat we właściwy sposób.
Mhm. Tak, dokładnie. Albo oni są głupi, albo oni są źli. To zwykle jest taki podział.
No.
Głównie powtarzamy to, bo to już poruszyliśmy. Chodzi o to, że jest to zasada ogólna, że wiadomo, jeśli... No bywają różni, ludzie są różni, ciągle to powtarzamy. Ludzie są inaczej wychowani, ludzie są na różnym poziomie rozwoju, siłą rzeczy wiek też bardzo wpływa na to. Jeśli nigdy świadomie nie ładowałeś w siebie ten rozwój, powiedzmy teoretyczny, a masz już 56 lat i ileś tam za sobą różnych doświadczeń, które cię rozwinęły, to też będziesz inaczej się zachowywał niż te 20 lat wcześniej, jako ten twój typ. I o to chodzi, że wtedy możesz się pobujać w towarzystwie tych samych ludzi, bo może i tak każdy z was będziecie różni i każdy z was będzie mogło się nauczyć od siebie nawzajem. I na pewno są takie przyjaźnie czy takie związki tych samych typów, które jak najbardziej się sprawdzają i pięknie funkcjonują i chwała im wam za to, że to tak działa. My tu mówimy, powtarzamy się głównie po to, żeby pokazać, że ogólnie taka zasada jest, ona funkcjonuje, że jest coś takiego, że jeśli chcesz się rozwinąć, to najlepiej zderzyć się z tą cudzą rzeczywistością.
Mhm. No i problem tych samych typów jest jeden zasadniczy, że jak pokazuje MBTI, funkcje, ogólnie socjonika też, to mocne strony i potrzeby nie są symetryczne.
Mhm.
To znaczy ludzie, którzy mają mocne strony w jakiejś tam dziedzinie, niekoniecznie aż tak potrzebują tego, żeby im to dostarczać.
To jest ważne. Mhm.
Można im to dostarczyć, oni to przyjmą, ale to nie będzie jakby pierwsza ich potrzeba.
I to też nie jest wartość dla nich, bo to jest coś, co oni mogą sami dla siebie zapewnić. No powiedzmy jakiś taki konkretny przykład.
Tak, to co oni generują.
Jeśli ja mam sad pełen mirabelek i ty przynosisz mi na jesień koszyczki mirabelek z twojego jedynego drzewka na placu, to ja mogę docenić ten wysiłek, ale po co mi to? <laughs> Jakby nie patrzeć. Ja docenię, jeśli przyniesiesz mi 3 koszyki tych malin, które ci rosną pod płotem, a ty je plewisz, bo masz tego za dużo.
Tak.
Ja ci dam mirabelki, ty mi dajesz malinki. To nie ma sensu, że ty mi przyjdziesz z tym słoiczkiem mirabelek i ja mam się z tego cieszyć, a jeszcze mam docenić twoją krew i twój pot, który poszedł w to, żeby mi nazbierać ten malutki słoiczek i ty zmarnowałaś czas i ja mogę to docenić, ale ja tego nie potrzebuję.
Mhm. No przykładem mogło być na przykład dwóch ESFP, że jeden chce tam zabawy, chce, żeby się działo, chce rozwijać.
Zadbać o tą drugą osobę, dostarczać ciągle tych rzeczy potrzebnych.
Tak. Tak, no a ta druga strona też będzie chciała tego, będzie robić to samo, będzie chciała tego to samo też dać tej drugiej stronie.
Mhm.
No i okej, na pewno będą fajnie się bawić na imprezach, fajnie sobie wyjdą tu i tam, ale kiedy przyjdzie już kwestia zadbania o na przykład o przyszłość, o rozwój, na przykład co mamy zrobić gdzieś tam, że pokierować tą drugą stroną, no to oni mogą się tak nawzajem tylko przerzucać i myśleć, gdzieś tam wchodzić w taką pętlę.
Mhm. Tak, ja chcę to robić. Nie, bo ja dzisiaj chcę kosić trawę, a jutro pomalujemy płot. Nie, bo ja dzisiaj chcę pomalować płot, jutro skosimy trawę.
A nikt nie da w ogóle perspektywy, na przykład co możemy zrobić długoterminowo, żeby na przykład długoterminowo zróbmy to i to i to, bo to będzie dobre dla nas wszystkich.
A nawet te silne strony, jak mówiliśmy o tej konkurencji, nawet te silne strony, tu poruszyłeś temat ESFP.
Mhm.
To dla nich to powiedzmy ja ci ugotuję 6 obiadów dziennie i ten drugi też chce gotować tej osobie 6 obiadów dziennie i to potem też staje się taki punkt sporny, bo ten będzie jadł i mówił, że za mało soli, a ten wypruwał flaki całą noc, a tak naprawdę chodzi o to, że on chciał się podzielić powiedzmy tym namacalnym posiłkiem, a niekoniecznie dostać od kogoś innego.
No, dokładnie. No, kolejnym przykładem mogło być załóżmy dwóch ENTJ. Są dwa na pewno jakieś tam mocne charaktery, chcą dowodzić, chcą przewodzić, no i to jest niejednokrotny problem w wielu organizacjach, miejscach, że jak spotyka się dwóch ENTJ-ów, no to z reguły albo jeden odchodzi, albo naprawdę musi się mocno usunąć w cień i być troszeczkę wyciszony, taki wygaszony.
I wtedy też nie funkcjonuje tymi swoimi silnymi stronami. Nie daje światu to co powinien dać ENTJ, żeby on się rozwinął i żebyśmy my też się rozwinęli.
Zgadza się. Ale czy w takim wypadku, jeżeli załóżmy ktoś już jest w małżeństwie 5 lat i załóżmy, że mamy dwóch ENTJ-ów, czy my doradzalibyśmy im rozwód?
No nie, nie!
<laughs> Absolutnie nie.
<laughs> Ale mnie zaskoczyłeś teraz. Nie, no tak jak mówiliśmy też już kiedyś, że to jest typologia, nauczyć się, to jest narzędzie do optymalizacji, do tego, żeby było naprawdę pięknie i wspaniale.
<laughs> Tak.
Nie po to ciągle mówimy, że to jest życie na kodach. Chodzi o to, żeby pokochać siebie i innych, zrozumieć i żeby się razem rozwijać. Nie, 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 to jak najbardziej, nie?
Jasne, no to jakie rady moglibyśmy konkretnie dać takim dwóm ENTJ-om?
No.
Mi pierwsze, co przychodzi na myśl, to oni albo mogli na przykład podzielić się, oni będą rozumieć słowo kompetencje. Więc mogliby na przykład podzielić się, że ty w tych kwestiach dowodzisz i ty rządzisz i jakby tak, i tutaj ja gdzieś tam jestem stroną, która cię słucha, a ty jesteś mocniejszy w tym, masz większe kompetencje, masz większe doświadczenie i ty rządzisz w tej dziedzinie.
Oczywiście. Podział obowiązków, jak najbardziej. Mhm.
I że nie wchodzimy w swoje kompetencje i się słuchamy nawzajem i mamy gdzieś to na...
No.
NTJ też zrozumieją, że możemy to spisać, możemy podpisać kontrakt.
Tak, tak. Na ścianę przyczepić.
Nie, jak słuchacie i myślicie, że to jest coś strasznego i w ogóle o czym my mówimy, NTJ to słuchają i nie widzą w tym żadnego problemu.
Mhm. Piękne.
Także można to rozwiązać jak najbardziej. Także
Nawet takie rzeczy jak ENTJ, oni są nastawieni na tym, po pierwsze, co oni chcą, ale też ich własne cele, ale też bardzo nastawieni są też na to, żeby dawać innym miłe doświadczenia, niespodzianki, prezenty, takie rzeczy, to też równie dobrze, coś bardzo praktycznego. No to powiedzmy rocznicę ślubu organizujesz ty, a ja biorę walentynki w tym roku. I coś po prostu takiego. Jeden bierze cały dzień dla siebie, drugi bierze cały dzień dla siebie i w taki sposób każdy może się realizować w tym, że zaplanuje pod siebie powiedzmy ten wyjazd na te narty w walentynki, zabierze tą drugą osobę, zrobią sobie piękny, romantyczny dzień, a w tym lipcu powiedzmy rocznica ślubu, to ten drugi zaplanował też piękną niespodziankę i jadą nie wiem, nad morze albo do kafejki za rogiem, gdzie się poznali. Ja tylko dodam, bo ty mówisz, że pierwsza rzecz, jaką byś polecił, to ja myślę, że przede wszystkim trzeba iść jeszcze głębiej i po prostu pamiętać o tym, dlaczego oni są razem.
Mhm. Mhm.
Jakie są wartości wspólne, co sprawiło, że akurat ta osoba była tą osobą, z którą chciałem się związać, z którą chciałem spędzić resztę życia. I głównie skupiać się na tym, co jest w tej drugiej osobie, co sprawia, że ja chcę być lepszy dla niej i że ja chcę rozwinąć nas razem jako para, żeby iść do przodu z tym.
No i też rozumieć, że nie zawsze, jeżeli gdzieś jest tarcie, to może też jest sposób, właśnie mbti to pokazuje, że nie zawsze może da się uniknąć tego tarcia. I jeżeli na przykład tych dwóch ENTJ-ów pracują razem w firmie rodzinnej i się ścierają, to może ta jedna osoba albo faktycznie powinna totalnie mieć inny dział w tej firmie, jeżeli to jest odpowiednio duża firma, żeby w ogóle, albo inną pracę, gdzieś pójść i ona sobie świetnie poradzi, rozwinie coś gdzieś tam samemu i każdy z nich będzie się realizować fajnie w tej dziedzinie swojej i nie będzie dochodziło do takich tarć.
Mhm. No. Albo inną pracę, dokładnie. Dokładnie. Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
W sensie po prostu unikać tarć, które są niepotrzebne, a których można uniknąć.
Dokładnie, tak. A nawet jeśli już przyjdą, to potraktować to nie jako problem i trzeba pomarudzić i nie przejdziemy tej przeszkody, tylko jako, no powiedzmy to wyzwanie, które jest kolejnym problemem do rozwiązania, żebyśmy byli lepsi.